Cześć kochani, z tej strony Ania i witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Yy, dzisiaj słuchajcie, słowo miesiąca. W poprzednim filmie była karta miesiąca, z tarota, a dzisiaj mam dla Was słowo miesiąca, słowo na maj, które yy, też wylosowałam przy pomocy kart, przy pomocy innej talii. Yy, I to słowo to słowo przyjaźń. To jest ta karta, tak, z tym słowem kluczowym, z tym tytułem. To jest karta przyjaźń, słowo przyjaźń, to słowo na maj. To z takiej talii z wróżkami. Ehm, początek, krótki opis z przewodniczka do talii, z przesłaniem, które ta karta niesie. Delikatna natura przyjaźni jest uzdrawiająca, wspierająca i mocno ochronna. Doceń swoich przyjaciół i rozwijaj znajomości z nowymi. Oni mogą się stać twoim największym darem i największą siłą. Piękne. A teraz moje rozważania do słowa miesiąca. Jak macie chęć, to zapraszam do wysłuchania. Naszym słowem miesiąca jest słowo przyjaźń. Słownik języka polskiego definiuje przyjaźń jako bliskie, serdeczne stosunki z kimś oparte na wzajemnej życzliwości i zaufaniu. Też życzliwość, serdeczność okazywana komuś. Nie potrzeba jednak słownika, aby wiedzieć, że przyjaźń to wielkie słowo, niosące w sobie wielką moc i mówiące o takiej właśnie relacji między dwojgiem ludzi. Relacji o wielkiej mocy i głębokim znaczeniu. W przyjaźni zawarty jest szacunek i akceptacja. Chcę z kimś nawiązać więź za to, jaki jest, za wszystko, co w sobie posiada, co uzewnętrznia do świata i to, co przed tym światem skrywa. W przyjaźni tkwi miłość i bliskość. Darzymy się szczerym, głębokim uczuciem. Tu nie ma płytkości i mówienia półsłówkami. Jest za to prawda, głębia i oddanie. W przyjaźni ukryte jest braterstwo i wzajemność. Dzielimy się wszystkim porówno. Wspieramy się wzajemnie w czasie bólu, w momentach próby oraz wspólnie cieszymy swoimi sukcesami. Radujemy w chwilach triumfu.
To pięknie widać na tej karcie, gdzie obie postacie są do siebie bliźniaczo podobne. Są jak siostry. Nie z krwi, a z wyboru. Ten wybór właśnie często znaczy więcej, a więź bywa dużo silniejsza niż geny. Bo przyjaźń to pokrewieństwo dusz, to spotkanie bratniej dusz, bratniej duszy, ujrzenie siebie samego w innym człowieku. Myślę więc, że do jej poszukiwania, do oddania się jej namawia nas w tym miesiącu ta karta, by odnaleźć przyjaciela, by się z nim połączyć, by go docenić. Namawia nas też na kontemplację tego pojęcia i na uświadomienie sobie jego roli w naszym własnym życiu. Co według mnie oznacza przyjaźń? Czym ona dla mnie jest? Czy jej kiedykolwiek doświadczyłem? A może mam ten przywilej i doświadczam jej obecnie? Czy mam przyjaciela i kto nim jest? A może jest ktoś, kto chciałbym, aby nim został? I w końcu, jakim przyjacielem sam jestem? Chciałabym a propos słowa na maj pochylić się jeszcze nad innym słowem, wyrazem pochodnym słowa przyjaźń, a mianowicie wyrazem przyjazny. Słownik języka polskiego podaje dwie definicje tego słowa. Pierwsza. Żywiący dla kogoś uczucie przyjaźni, też będący wyrazem takiego uczucia. I druga. Sprzyjający komuś, nie przynoszący szkód. Dziś interesuje mnie ta druga definicja właśnie. Ona sprawia, że w karcie przyjaźń odczytuję kolejną wskazówkę. Bądź przyjazny. Nawet nie przyjacielski, ale po prostu przyjazny. Z czystymi intencjami, z miłym usposobieniem do drugiego człowieka, do świata w ogóle. Nie szkodźmy sobie nawzajem, nie utrudniajmy, nie bądźmy sobie wrodzy, ale właśnie przyjaźni. Gdy kogoś poznajemy lub spotykamy, nie wiemy, z czym ta druga osoba się boryka, jakie ma problemy i smutki. I oczywiście nie musimy tego wiedzieć. Tak samo, jak nie musimy dokładać jej kolejnych zmartwień i przykrości w postaci naszej, często niczym nieuzasadnionej niechęci, negatywizmu czy zwyczajnie gorszego nastroju. Bo i po co? Co w ten sposób zyskamy?
Jedynie przyczyniamy się do tego, że na świecie jest coraz więcej atmosfery wrogości i niechęci i że kolejna osoba padła jej ofiarą. Czy na pewno chcę dokładać swoją cegiełkę do tego chwiejącego się muru? A w myśl starego powiedzenia, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, nie postępujmy z innymi w sposób, w jaki sami nie chcielibyśmy zostać potraktowani. Dlatego też pomyślałam, żeby przy okazji tych rozważań wspomnieć jeszcze o słowie przyjazny, bo być może niektórzy z nas powinni zacząć właśnie od tego słowa, zanim przejdą do wyrazu przyjaźń. Zacząć od pojęcia o mniejszym znaczeniu i ładunku emocjonalnym. Zacząć małymi kroczkami, ale zacząć i zacząć od siebie. Nie mogę też nie wspomnieć o tym słowie w kontekście karty miesiąca, jaką jest szóstka kielichów. To ta karta właśnie. Na obu tych kartach główny element stanowią przedstawione na nich postacie. Są to dwie podobne do siebie osoby. Są tak samo ubrane, o podobnym wyglądzie i wyrazie twarzy. Ten motyw podobieństwa jest bardzo istotny. <clears throat> Stanowi on ważny aspekt przyjaźni. W symboliczny sposób pokazuje, jak podobieństwa między ludźmi, wspólne zainteresowania, poglądy, upodobania czy wreszcie cechy charakteru stanowią solidną podstawę do zbudowania między nimi trwałej przyjaźni. A jeśli chodzi o nasze drugie słowo, przyjazny, to obraz pięknie pokazuje, że aby porozumieć się z drugim człowiekiem i nawiązać z nim jakąkolwiek relację, należy szukać w nim podobieństw do samego siebie, a nie różnic, by się w przyjazny sposób połączyć, gdzieś spotkać na tej drodze zwanem, zwanej życiem, a nie nieprzyjaźnie podzielić. Motyw przyjaźni to temat często przedstawiany w różnych dziedzinach sztuki. Jest wiele wspaniałych ukazań więzi przyjacielskiej w literaturze, filmie czy malarstwie. Ja wspomnę o dwóch, które jakoś szczególnie mnie poruszają. Mam na myśli bohaterów trylogii Tolkiena, Władca Pierścieni, którzy w pierwszej części uformowali tak zwaną drużynę Pierścienia i wyruszyli z misją do Mordoru, a także zwierzęcych bohaterów książki Kubuś Puchatek Alana Aleksandra Milne.
Dlaczego wspominam akurat o tych dwóch, tak totalnie różnych od siebie dziełach? Bo w nich został pokazany ten aspekt przyjaźni, o którym ja dziś mówię. Podobieństwo mimo różnic. W obu tych historiach spotykają się postacie, które są bardzo różne, pochodzą z innych światów, mają zupełnie różne osobowości i odmienne podejście do rzeczywistości, w której im przyszło żyć. Tymczasem potrafią się porozumieć, odkrywają, że mają wiele wspólnego, a to, co ich dzieli, nie stanowi żadnej przeszkody. Wręcz przeciwnie, wzajemnie ich w sobie fascynuje. A w każdym razie szanują odmienność, akceptują różnice, czasami wręcz pewne ograniczenia w sylwetkach swoich kompanów i usiłują im w przezwyciężaniu tych ograniczeń dopomóc. Razem tworzą coś niezwykłego i w tej swojej niezwykłości spójnego. Są jak bracia, jak rodzina. Rodzina, którą sami wybierają. To ten wybór więzi, która jest silniejsza niż pokrewieństwo czy wspólne nazwisko. Mają, podat- mają ponadto oni wspólny cel. We Władcy Pierścieni walka ze złem i uratowanie Śródziemia. W Kubusiu Puchatku szczęśliwe życie, radzenie sobie z codziennością. I to ich tak mocno łączy. A z czasem odkrywają, że łączy ich dużo więcej. Kiedy zastanawiałam się nad tym słowem, zaczęłam szukać w swoim umyśle i sercu symboli i obrazów, które kojarzą mi się z tym pojęciem, które w sposób metaforyczny mogą je ukazywać. Pierwszy symbol, jaki mi przyszedł na myśl, to dwie splecione dłonie, połączenie dwóch osób, nawiązanie relacji, symbol więzi. Kolejny to dwie bliźniaczo podobne do siebie osoby, stojące naprzeciw siebie i do siebie się uśmiechające. Ja widzę siebie w tobie, ty widzisz siebie we mnie. Ja jestem tobą, a ty mną, jak w motywie lustra. Jesteśmy sobie podobni, jesteśmy sobie równi. Możemy się przejrzeć w sobie nawzajem, dostrzec w drugim człowieku coś niezwykłego i jednocześnie zobaczyć to też w sobie. Niezapominajki. Ten piękny, delikatny kwiat o niebieskich płatkach mówi o pamięci. O tym, że prawdziwych przyjaciół się nie zapomina, że prawdziwe przyjaźnie ma się wyryte nie tylko w pamięci, ale również w sercu.
Turkawki. Te podobne do gołębi ptaki symbolizują trwałość, wierność i lojalność. Fundamenty udanej przyjaźni, takiej na lata, której nic nie zmąci, nic nie zniszczy, nikt nie zerwie. Różowe kwiaty, jak lilie na karcie, mówią o miłości niewinnej, delikatności, serdeczności, uczuciowości, przywiązaniu. Wręczając je bliskim, mówimy: jesteś dla mnie ważny, moje uczucia są prawdziwe. A uczuć w przyjaźni nie może zabraknąć. Wobec przyjaciela możemy sobie na nie pozwolić i chcemy je okazywać. One w końcu nadają naszej relacji głębię. Na koniec dodam, że karta przyjaźń ma w tej talii numer dziewiętnaście. Przywodzi mi tym samym na myśl inną kartę o tym numerze. Kartę dziewiętnaście w Wielkich Arkanach w tarocie, czyli kartę Słońca. A prawdziwy przyjaciel potrafi być takim słońcem w naszym życiu, rozpogodzić nasz dzień i całe nasze życie. Idąc za myślą świętego Jana Bosko, najlepszym przyjacielem jest ten, kto nie pytając o powód smutku, potrafi sprawić, że znów wraca radość. Niech nam zaświeci w maju przyjazne słońce. Także kochani, słowo na maj przyjaźń. Pomyślmy o nie, pomyślmy o niej, poszukajmy jej, zażyczmy sobie, ucieszmy się nią, jeśli mamy. I może to komuś coś ciekawego, pomocnego przyniesie. Ja Wam życzę wszystkiego, co najlepsze. Dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!